Witam Was bardzo, bardzo serdecznie z tej strony Ceku. Oto kolejny odcinek z Age of Civilization. Słuchajcie, powracamy tutaj do naszej serii ze współczesnej Rosji. I zanim zaczniemy odcinek, to bym chciał tylko na wstępie tutaj tak wspomnieć, że generalnie teraz troszeczkę tego Age'a będzie mniej. Oczywiście odcinki tutaj ze współczesnej Rosji jak najbardziej będą się pojawiać, ale też częściej będą się pojawiać odcinki z nowej serii, z nowej gry, którą już niedawno zapoczątkowałem, czyli z Cywilizacji Piątki. Na razie mamy dwa odcinki i no generalnie widzę, że tam za, zainteresowanie jest. To u niektórych nawet się pojawiły gdzieniegdzie komentarze, że rzeczywiście chcielibyście, żeby te odcinki się częściej pojawiały. Także na pewno, na pewno gdzieś to będę wprowadzał, bo generalnie nie może być tak, że tylko H i H. Musimy też jakieś zróżnicowanie zrobić, bo w końcu wiecie, jak to jest, nie? Czasami, czasami może się gra przejeść. A więc tak, co my tu dzisiaj możemy zrobić tą naszą wspaniałą i fantastyczną Rosją, która w tym momencie i tak jest najlepsza, bo mamy wciul hajsu, mamy ekonomię osiemset tysięcy, także easy gierka. Co my tu możemy zrobić? Punkt technologii, jeden punkcik. Hmm. Hmm. Zarządzanie, wpływy z produkcji. Może wpływy z produkcji. Na pewno to, co będę musiał dzisiaj zrobić. Ok, no na pewno, na pewno tutaj chyba sobie jeszcze na zachodzie ogarnę Luksemburg, bo on jest dosyć słaby. Tym bardziej, że się tutaj z nimi raczej nie dogadujemy, czyli minus czternaście jest, jeżeli chodzi o, o opinię. Duńczycy, sprawdźmy. Duńczycy. Duńczycy są na plusie, także tu z nimi jest super. Z Polakami się dogaduję. Eee, Niemcy, sprawdźmy Niemcy. To jest na zero. Francuzi osiemdziesiąt cztery, Włosi siedemdziesiąt cztery, Turcja czterdzieści jeden, także jest e, wszystko git. I tutaj teraz, teraz jeszcze sprawdzę Kazachstan. Dobra, z Kazachami tutaj jest git. E, Mongolczycy. Ok, tutaj na, na, tych, na tych prowincjach blisko Mongolii będę musiał zainwestować. E, zaraz zobaczymy. E, hmm, hmm, hmm. Zainwestować w rozwój, ale to jest rozwój e, badawczy, rozwój technologii, a tutaj możemy zrobić, zaraz zobaczymy, zbrojownia, biblioteka, wpływy z produkcji plus pięć procent, to będę miał więcej hajsu. Przyrost naturalny, tak, przyrost naturalny i tutaj trzeba będzie jak, naj, e, jak najwięcej tych farm wybudować. Dlaczego? Dlatego, że na tych tutaj terenach wschodnich, praktycznie już na samym wschodzie Rosji wiadomo, że są pustkowia, więc tutaj będzie ciężko z rekrutacją, także myślę, że trzeba to ogarnąć. Okej, okej, okej.
Farma, farma. Dobrze. Tak. Farma. Mam tyle pieniędzy, że po prostu tutaj nawet, no, się nie muszę martwić właściwie. Farma. Farma. Tutaj też wybudujemy farmę. Tu też. A tutaj mamy Chińską Republikę Ludową. Chiny, z którymi się o dziwo całkiem nieźle dogaduję. Także tutaj na razie sobie pakt o nieagresję z nimi podpiszę. A bardziej bym tu się chciał chyba na tej Mongolii skupić, żeby jednak tutaj już na wschodzie coś, coś zacząć, tak? Żeby już ten wschód pomalutku ogarniać. Ewentualnie Azerbejdżan. O, ciekawa opcja. Moglibyśmy podpisać Unię Rosyjsko-Azerbejdżańską. Byłoby śmiesznie, ale okej, tego nie będziemy robić. Eee, także się skupimy dzisiaj na Mongolii i na tym, na tym, na tym, na tym, na tym tutaj Luksemburgu. Eee, okej, aha, jeszcze jest asymilacja, popatrzcie. Jeszcze mam asymilację, potwierdź. Dobra. Wszędzie się udało tą farmę wybudować, czyli tam już jest wzrost populacji w tym momencie, czekajcie. E, dobra. Zaraz, zaraz, zaraz. Okej. Potwierdzam. Raz, raz, raz. Jedziemy, jedziemy. Super. E, no dobra, no to tutaj... A w ogóle jaka inflacja jest, nie? Wysoka inflacja, no bo tyle hajsu mam, trzydzieści pięć tysięcy, ale to trzydzieści pięć tysięcy, a całkowity przychód co turę jest dwieście tysięcy, no to naprawdę, naprawdę duże pieniądze. Jakbym rzeczywiście codziennie tyle zarabiał, to nie wiem, czy, nie wiem, czy bym robił odcinki na YouTubie. <laughs> Nie wiem, czy by mi się chciało. Yy, dobra. Tutaj rzeczywiście od razu sobie przeniosę pod granicę z Luksemburgiem. Wszystko, co mam. Elegancko. Myślę, że tam na Luksemburg nam wiele nie trzeba. To, co mam, to chyba starczy. Wszystko tam przeniosę. Tak, elegancko. Tutaj też. Dobra, więc tam wszyscy się kierują. A teraz sprawdźmy, jak to wygląda tutaj na tych prowincjach. Jakbym chciał tu zrekrutować kogoś. Jest nieźle, jest nieźle. Czyli ta farma, te, te wybudowanie farm na tych prowincjach jednak trochę pomogło. tysiąc sześćset jest nieźle. Spra- sprawdzę, ile Mongolia ma tutaj właściwie ekonomii. Aha, sześć tysięcy. Jeżeli oni mają sześć tysięcy, to może, może nie ma sensu z nimi walczyć. Może mi oddadzą za darmo te wszystkie tutaj tereny. Bo sądziłem, że Mongolia jest mocna, mając, no, tych tyle, no w sumie jak na Mongolię, tyle terenów, no to myślałem, że będą mieli większą ekonomię, ale tu wychodzi na to, że są słabi. A więc wyślij ultimatum, zażądaj prowincji, sprawdzimy, może, może nie będzie trzeba z nimi walczyć, a jak będzie trzeba, to trudno, no to ich wyjaśnię wtedy. Okej, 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 wybierz Dobra. To jest. Zapisz. czternaście prowincji. A czemu nie mogę wysłać ultimatum? Z jakiej niby racji nie mogę wysłać ultimatum? Bo mam chyba za mało punktów, dy- punktów dyplomatycznych? Sprawdźmy jeszcze raz, bo coś mi tu nie pasuje. E, zażądaj prowincji. Dobra. Okej, zapisz. Teraz mogę. Sprawdźmy więc. Tak, czyli tutaj widzicie, nawet z Mongolią nie musiałem walczyć, jest elegancko. Oddali mi te tereny za darmo. Zobaczymy, jakie mamy relacje w, w, tym, w tym momencie z Chinami. Okej, super. Także tutaj szybka asymilacja teraz tych, tych biednych terenów yy, mongolskich. Dobra, raz, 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 elegancko. Super. Nie wiem jak u was, ale generalnie u mnie dzisiaj jest pogoda straszna. Nie jest zimno, jest w miarę ciepło, ale kurczę, totalno, po prostu totalnie źle się oddycha. Dzisiaj, słuchajcie, byłem po e, takie małe zakupy. Generalnie wiadomo, coś tam na, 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 na jakieś tam coś do przekąszenia, jakiś obiad i tak dalej, ale masakra totalna. Myślałem, że padnę w pewnym momencie. Nie wiem, może, może ciśnienie za niskie, ale tak to generalnie wygląda. Nie wiem, jak tam u was, w waszych, w waszych rejonach, ale u mnie to średnio wygląda. Mm, dobra. Poza tym powiem wam, że e, dosłownie teraz na weekend byłem w Poznaniu. E, pojechałem do term maltańskich. Świetna sprawa, naprawdę świetna sprawa. Na aquapark się wchodzi zamknięty i otwarty. Generalnie te baseny też na, na, właśnie na powietrzu, z widokiem na, na, na tą, na tą tam wartę właściwie, na, te, na tą rzekę całą. Elegancko to wszystko wygląda i na dwie godzinki wejściówka chyba trzydzieści osiem złotych, także rewelacja, naprawdę polecam, bo, bo dobrze spędzicie czas. Ja nawet nie wiem, kiedy te dwie godziny minęły, także ten, kto był, to wie, jak to wygląda, ten, kto nie był, to polecam, naprawdę. I dobra, wróćmy tutaj teraz do, do walki z Luksemburgiem. Co tutaj się dzieje? Może kogoś jeszcze zrekrutuję. Raz. No tutaj słabiutko bym musiał tę ziemię zasymilować. Zaraz, cholera, co się dzieje? Punkcik technologii. Punkcik technologii. Wpływy z produkcji niech będą. Hmm. Okej. Tak.
Dobra. Tutaj jeszcze musiałem asymilacji dokonać. Nie wiem, no myślę, że chyba na Luksemburg starczy to, co tu jest. Luksemburg ma trzydzieści cztery tysiące, więc oni raczej e, tych swoich terenów za darmo mi nie oddadzą. Są raczej za mocni. E, tak sądzę właściwie, że tak, tak jest. Zobaczę, może tutaj mogę zrekrutować więcej. Nie, coś słabo, coś słabo na tych terenach z rekrutacją. O, tutaj jest elegancko. No dobra, to najwyżej przeskipuję trochę tury, bo mi się nie chce tam e, się bawić e, w asymilację i tak dalej. Zaraz, o, tu jest lipa. O, tu jest jeszcze elegancko, okej. Dobra, przenieś, pyk. Przenieś. Przenieś. I przenieś. Dobra, skipujemy to. Dobra, dziesięć tysięcy, jedenaście tysięcy, ponad dwadzieścia tysięcy, elegancko starczy. Przyrost ekonomiczny jest tutaj już praktycznie maksymalny. Tak jak miałem trzydzieści ponad tysięcy e, przychodu, to teraz ten przychód mi się zmniejszył przez to, że mam wysoką inflację. Masakra. E, Okej, koszt kolonii... Nie, dobra, badania, badania, zarządzanie, przyrost populacji może, nie wiem. Teraz już nie ma to znaczenia. Właściwie już w tym momencie, na takim etapie gry to już nie ma znaczenia, w co dam, bo, bo i tak jestem praktycznie tutaj niepokonany. E, Okej. Giereczkę zapisuję i, i lecimy na ten Luksemburg. Dobra. Wypowiedz wojnę, lecimy. Elegancko. dwadzieścia tysięcy na jedną prowincję poszło. Ok. Teraz musimy to jakoś umiejętnie rozdzielić. Teraz, dobra. Tu pięć tysięcy, tutaj tam niech na górę idzie z cztery. Cholera, nie, nie, nie. Albo dobra, niech tak będzie. Ok, elegancko. Elegancko. Słabiutcy są. Myślałem, że będą lepsi. Dobra. Tu idziemy na górę, tutaj zrobimy coś takiego. Tutaj przedzielimy, ok, dziewięćset pięćdziesiąt, o tak, dobrze. Elegancko. Ciach, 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 elegancko. I tutaj jeszcze dziesięć ka idzie i... Dobra, mamy Luksemburg ogarnięty, także sto procent jest nasze. Yy, także powiększamy te nasze tereny tutaj yy, już, już rosyjskie tak naprawdę, więc jest super. Ok, asymilacja szybka. A, no to kurczę, Luksemburg w ogóle tutaj przejął e, część terenów niemieckich. Widzę nawet Dortmund. Kurczę, to zaszaleli. Mm, e, Okej.
Dobra, z git. Sprawdzę tylko, jako, jaki jest poziom ekonomiczny. osiemset sześćdziesiąt sześć tysięcy. Dobrze, tak to wygląda. Jaka jest ym, Niemcy, Niemcy. Minus jeden, ok. Portugalczycy minus osiemnaście. Tylko że Portugalia ma tereny swoje jeszcze tutaj, na zachodzie. W sumie, w sumie to jest południowy zachód. Dobra, na razie mi się nie chce Portugalii atakować, nie chce mi się tam płynąć. Ale mógłbym zahaczyć o Duńczycy, o Duńczyków. Duńczycy mają, nie mają jakichś wielkich terenów, kompletnie tutaj naprawdę bez rewelacji, ale to, co oni mogą zrobić, oni mogą tu podpłynąć i tutaj mi przeszkodzić na tych terenach. No właśnie. Finowie, Finowie też nie za bardzo. Pakt o nieagresję. A, nie mogę. E, Okej. Pakcik o nieagresję z Finami. Ze Szwedami się dogaduję. Okej, git. E, z Finlandią popraw relacje. Tu też popraw relacje. Norwedzy mnie lubią. No tych Duńczyków bym chętnie wyjaśnił, bo Duńczycy mają raz, dwa, trzy, cztery, pięć. No mają te dwadzieścia trzy prowincje. Dobra, jeszcze zasymilujemy. Czekajcie, gdzie tu asymilację mam? Dobra. Zobaczmy może wschód właściwie. Może coś na wschodzie jeszcze dzisiaj ogarniemy. Z Turcją się dogaduję w miarę okej. Także tutaj nie ma problemu. Na razie tych tutaj państewek afrykańskich nie chcę atakować. Kazachstan, Chiny, Chiny, Chiny. Korea, Japonia. I tu jeszcze mają Kazachowie swoje ziemię. No proszę. Cwaniaczki. A Korea? Korea to tam... Czekajcie. Jakbym chciał tu zrekrutować, to mogę konkretnie zrekrutować. Mógłbym pójść na... Mógłbym pójść na Koreę. To Korea o dziwo ma bardzo dużą ekonomię. sto czterdzieści sześć tysięcy. A prowincji mają trzydzieści pięć. Wiecie co, szybko to przeliczę, ale coś nie wierzę. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, cztery, piętnaście, szesnaście, siedemnaście, osiemnaście, dziewiętnaście, dwa, dwa, jeden, dwa, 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 trzy, dwa, cztery, dwa, pięć, dwa, sześć, dwa, siedem, osiem, trzy. No dobra, mają powiedzmy trzydzieści pięć prowincji. Rzeczywiście tutaj e, Koreańcy. Teraz Korea Południowa. Korei Północnej Korei Północnej nie widzę. Aha, i ktoś tam mi jeszcze, z tego co pamiętam, w komentarzu w którymś z odcinków e, napisał, żebym zaatakował Stany w ogóle, żebym poszedł tutaj w stronę Ameryki. Hmm. Ale to zrobimy w następnym odcinku. Teraz to już omijmy to. Ja bym się tutaj jakoś chętnie na tej Korei tutaj właśnie skupił. Także myślę, że to, co możemy aktualnie zrobić...
Dobra. Te jednostki, co tu mam, niech zostaną, bo to już nie ma sensu. Wykorzystajmy ten gruby hajs, który mam i po prostu tutaj sobie... O, tysiąc osiemset, tysiąc sześćset i tu będziemy sobie rekrutować, ile wlezie. No myślę, że nie wiem, co Koreańcy mogą mi tutaj zaproponować, jeżeli chodzi o, o siłę militarną ich. Mm, ale tak myślę, że muszę uzbierać konkretną ilość dwadzieścia, może dwadzieścia pięć tysięcy jednostek. I to chyba będzie wystarczające. Ok. Jeszcze raz. Rekrutacja. Rekrutacja. Akcja, rekrutacja. Dobra. Mhm. Możecie mi napisać też w komentarzu, yy, bo mam taki dylemat, tak? Yy, tak jak już wspomniałem na samym początku odcinka, że teraz częściej będzie, będą, będą się pojawiać odcinki z cywilizacji piątki. Oczywiście tutaj nie zapominam o, o Age'u, bo też będą odcinki ze współczesnej Rosji, ale mam pytanie do Was e, odnośnie tego, co byście chcieli może zobaczyć jednak na streamie, tak? Na, na transmisji na żywo, tak? E, na razie, na razie Age'a nie chcę e, na transmisji pokazywać, jakoś po prostu nie mam weny ostatnio, żeby po prostu streamować przez dwie trzy godziny e, i po prostu przejmować tę prowincję. No, na razie mi się jakoś nie chce zbytnio. W Cywilizację piątkę na pewno na streamie zagram, ale to po kilku odcinkach, po kilku odcinkach, ale może zaproponujecie jakąś inną grę, może nie musi być to strategia, tak? Aktualnie może, słuchajcie, no mam też gry na konsolę, tak? Mam przecież, kto czytał opis, wie, że mam konsolę PlayStation cztery Pro, może, może, może jakiś horror, mam Last of Us na przykład, bardzo znany horror typowo konsolowy, ekskluzyw zresztą na Playkę, Sekiro, bardzo, bardzo świetna gra, Sekiro, czyli, czyli tutaj twórców Dark Soulsa, jeżeli ktoś kojarzy. A może, nie wiem, może Wiedźmina byście chcieli zobaczyć. Mam Wiedźmina jedynkę, dwójkę, trójkę też mam, ale trójki bym nie chciał nagrywać, bo już, już naprawdę dużo nagrywałem. Eee, a może coś wy zaproponujecie, nie? Tylko nie proponujcie mi, nie wiem, jakichś tam Brawl Starsów czy coś, bo ja w takie gry nie gram, albo nie proponujcie mi Minecrafta, bo raczej w Minecrafta też grać nie będę, więc tutaj no takie gierki odpadają kompletnie. Nawet, nawet nie wpadajcie na takie pomysły, bo to, to już naprawdę wolę już... Jak ktoś mi zaproponuje Brawl Stars czy Minecrafta, to już chyba rzeczywiście um, wolę się pomęczyć z tym Age'em, ale naprawdę, nie? Tak poważnie podejdźcie tutaj do tej propozycji jakiejś gry na, na streama, żeby, wa- żeby też to was interesowało, żeby ta rozgrywka z takiej gry też by was interesowała, nie? Dlatego proponuję może jakaś gra konsolowa, tak?
A może, nie wiem, jakiś Need for Speed. Taki chyba najbardziej znany to jest ten Most Wanted, z tego co, z tego co wiem. Zresztą, z tego co wiem, no to bardzo często się o tym mówi. Dobra. Także tutaj yy, oczywiście jakieś propozycje może, możecie podawać, a jeżeli nie podacie żadnej, to ja sam dokonam wyboru i tyle. Yy, Okej. Dobra. Teraz, czekajcie, co jest? To tutaj. Kurwa, co jest? Przenieść do. Tak. Jeszcze mamy tutaj prawie trzy K jednostek. No i myślę, że tutaj naprawdę się zbierze dwadzieścia tysięcy. Ło, cholera. czterdzieści K. Starczy. Starczy na... Mam nadzieję, że tutaj na Koreę Południową spokojnie. Tutaj oczywiście przyrost populacji. Zapisuję giereczkę. Ciach elegancko. I lecimy. Eee, o, kolejny punkcik. Dobra. Teraz tak. Zapiszę sobie grę. Dyplomacja, wypowiedz wojnę, Korea Południowa. Elegancko. Pyk. Sprawdzamy. Poważnie. Panowie. Panowie z Korei Południowej. Co to ma być? Ja się pytam. Dobra. Jakim cudem oni mają taką wysoką ekonomię, a tutaj nie mają żadnych jednostek? Shit, totalny. Dobra, tutaj podzielimy to na pół. Pyk, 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 pyk. Elegancko. Tutaj ktoś podpływa. Jakiś cwaniaczek. Dobra. O, i tak możemy zrobić w sumie właśnie dziesięć K i dwadzieścia K idzie w dół, a te pięć i cztery idą jakby w te prowincje. Myślę, że na, na dole będzie naj, naj, najwięcej tych wojsk koreańskich. Także myślę, że to jest dobry kierunek. Sprawdzimy zresztą. Dobra, elegancko. Dobra. O. Nie no, kurczę, no nie... No nie spodziewałem się, że Korea Północna... A nie, przepraszam, Korea Południowa. Korea Południowa jest generalnie gospodarczo i militarnie chyba dużo, dużo bardziej rozwiniętym państwem niż Korea Północna, gdzie Korea Północna przecież ma atomówkę, nie? <laughs> A tutaj widzę, że Korea Południowa w ogóle nie ma żadnej armii, także śmiechu warte, totalnie, nie? Dobra. Okej.
Dobra, elegancko. U, tam tutaj widzę, że w stolicy trochę mieli. Dobra. Aha, dobrze, no i tak tutaj, dobra, to tu przeniosę, o. I coś takiego zrobimy. Dobra, elegancko. O kurwa. Się rozkręcili. Dobra, tu coś takiego. Co jest cholera? Co tu odpierniczacie, panowie? Mm, dobra. Nie, nie, nie. To zrobimy tak. Przenieś. Tutaj tak. Tutaj dobra, dam czterysta i reszta. Jakoś to trzeba podzielić umiejętnie. Mm. Dobra, super. Dobra. Raz, raz, raz. No i elegancko. Tu jest to dziewięćdziesiąt dziewięć procent. A, no tak, cwaniaczki. Tutaj dam więcej. Wykupię porcik. Elegancko. A jeszcze jedną prowincję mają. Wszystko jasne. Dobra. Przenieść do. No i lecimy. Aha. Poważnie. Czekajcie, zrobimy tak. Przenieść do. Elegancko, dobra. sto procent terenów Korei tutaj południowej. Nie było to zbytnio trudne, biorąc pod uwagę tą ekonomię, tą gospodarkę, to wszystko, co teraz mam, to, to, to jest po prostu, to jest prędzej, to jest pewne, że prędzej czy później i tak po prostu już tutaj, to, to jest po prostu, to jest wiadomo, że przejmę cały świat, nie? No to zaraz zobaczymy jeszcze ranking z ciekawości ze wszystkich państw, jaki, na, na którym miejscu jestem. Podejrzewam, że pewnie pierwsze miejsce, ale sprawdźmy ranking. Oczywiście, Rosja jest na pierwszym miejscu, także tutaj zajęte prowincje, ekonomia na pierwszym, zajęte prowincje. O, przepraszam, o dziwo, jeżeli, jeżeli chodzi o ekonomię, to rzeczywiście tutaj to jest, Rosja jest najlepszym państwem ekonomicznym aktualnie. Jeżeli chodzi o zajęte prowincje, jesteśmy na trzecim miejscu. No tak, ale to jest po prostu do ogarnięcia. Jeżeli chodzi o populację, to oczywiście Rosja, utrzymanie wojska i to wszystko, prowincje i prowincje. Przychód, przychód też jest chyba największy. Także tutaj można powiedzieć, że biorąc pod uwagę tylko to, że tam troszeczkę chyba e, Iran, z tego co widziałem i... i, i... Czekajcie, to był Iran? Co to jest? Zajęte prowincje. E, Iran, tak, dokładnie. Iran ma więcej tych prowincji, Stany mają więcej prowincji, ale to, to oni będą po prostu easy, easy przeciwnikami do ogarnięcia. Będą słabi. Eee, ale tak to jestem najlepszy pod każdym względem, można powiedzieć. Nawet, nawet już ekonomię mam praktycznie już milion, także to już pozamiatane w tym momencie. Ok, jeszcze asymilacja szybka. Raz. Dobra, punkcik. Nie wiem, tutaj populacja, tutaj, nie wiem, badania, dobra. I słuchajcie, w tym odcinku z mojej strony to wszystko. Przejęliśmy Luksemburg, przejęliśmy Mongolię, przejęliśmy Koreę Południową. No i co? No i tyle. No i słuchajcie, no myślę, że w następnym odcinku chyba... Na razie chyba sobie odpuszczę jednak ten zachód, bo tu już praktycznie, no to tam, co, co ja tam będę podbijał? E, może się skupimy na wschodzie właśnie, nie? Może Kazachstan, tutaj może Chiny. E, jeszcze z ciekawości sprawdzę jedną rzecz. Ja bym chciał stworzyć Z S R R. Co mi tu jeszcze jest potrzebne? Właściwie mam wszystko. Jedynie czego mi brakuje, to tych terenów. To nie jest dużo, to jest bardzo mało. Czyli Kazachstan tutaj, e, Azerbejdżan, Kirgistan, Tadżykistan, Turkmenistan, Afganistan i Iran. Czyli to byśmy musieli jakoś o coś takiego byśmy musieli przejąć. Jeszcze mo-, może kawałek Pakistanu, ale praktycznie ten środek, nie? No to tutaj już będzie easy, nie? To myślę, że w następnym odcinku pójdziemy na wschód. Dobra, czyli tak to wygląda. Słuchajcie, z mojej strony to wszystko. Dzięki Wam serdecznie już tutaj z góry za oglądanie. Oczywiście, jeżeli Wam się podobało, to zostawcie tą fantastyczną łapkę w górę. I taka informacja dla nowych osób. Jeżeli się Wam odcinek podobał, wciśnijcie magiczny czerwony guziczek, czyli subskrypcję i najlepiej z dzwonkiem, bo wtedy żaden odcinek, czy to z Age'a, czy to z innych gier Was nie ominie. Także naprawdę gorąco polecam. I to jest generalnie na dzisiaj wszystko. Także trzymajcie się, wszystkiego dobrego, hej!